W życiu każdego faceta przychodzi moment na stanie się mężczyzną, a jedną z takich rzeczy jest spróbowanie złocistego napoju. A ja z grupą, jako prawie dorośli, zmężniali, nowonarodzeni licealiści, chcieliśmy wypróbować ten wynalazek dla dorosłych. Pamiętam ten dzień jak dziś. Siedziałem na chacie, budowałem swój zestaw Lego z rakietą kosmiczną i popijałem jeszcze wtedy legalne energetyki. Naprawdę dobrze zapowiadający się dzień. I wtedy wjeżdża wiadomość od legendarnego Jacka. Ej, wpadasz do laczka? No i wiecie, jak Jacek zaprasza, to człowiek się nie zastanawia. To tak, jakby małpa zapraszała na pokaz tego, jak zjada górę bananów, a później to wszystko Zostawiłem swoją rakietę, zebrałem dupę i wyruszyłem w podróż. Laczek to był taki średnio ogarnięty ziomek z naszej ekipy. Ksywę dostał, bo raz przyszedł do szkoły w najszybszych laczkach, jakie widział świat. Wbiegając po schodach, chciał się pochwalić zegarkiem od dziadka. Wiecie, rodzinna pamiątka, luksus, szwajcarska precyzja, ale przewrócił się w tych laczkach tak spektakularnie, że rozwalił ten zegarek dosłownie chwilę po tym, jak go dostał. Od tamtej pory został laczkiem, a jego zegarek legendą. Jednak miał on najlepszą chatę z naszej ekipy. Jego willa miała z milion metrów i jeszcze większy ogród. Siedzieliśmy sobie w pokoju, a Laczek standardowo odpalił kompa i napieprzał w City Skylines. A ja z Jackiem, no co, mieliśmy siedzieć i oglądać, jak typ stawia kolejne rondo. To nie była nasza wizja męskiej posiadówy, więc zeszliśmy na dół poszukać atrakcji. Chcieliśmy zrobić jakieś dobre żarcie, gdy nagle Jacek, grzebiąc w szafce, krzyczy: Stary, pa, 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 na to! I wyciąga sześciopak browarów. To było jak objawienie, jakby życie samo podsunęło nam rozrywkę. Wtedy jeszcze nigdy nie próbowaliśmy, więc był to ten moment na stanie się prawdziwym mężczyzną. Wróciliśmy na górę i napotkaliśmy pierwszy problem. Wszystkie butelki były zamknięte. Nie mieliśmy otwieracza, a wiedza z YouTube nie była nam jeszcze wtedy pisana. Jacek spróbował otworzyć na zapalniczkę, ale zamiast piwa otworzył sobie jedynie ranę na dłoni. Ja jednak kojarzyłem trik na blat kuchenny. Tylko że kiedy spróbowałem, kawałek blatu laczka poszedł razem z butelką na ziemię. Ta oczywiście rozbiła się na podłodze. W tym momencie Laczek wstał, spojrzał na nas i powiedział jedno soczyste debile. Po czym usiadł z powrotem do kompa i znowu zaczął grać jakby nigdy nic. To był chyba najbardziej NPC moment w moim życiu. W końcu, grzebiąc po szafkach Laczka, znaleźliśmy kombinerki i powiem wam, działały lepiej niż każdy otwieracz. I wiecie, to był pierwszy łyk alko w moim życiu. Nie powiem, nie smakowało to najlepiej, serio, to było jak rozwodniony sok po ogórkach kiszonych. Ale działało i wtedy odkryłem coś, co chyba każdy miał przy pierwszym razie. Nagle robi się takie ciepełko na twarzy. Nagle zaczynasz czuć się, jakbyś był totalnym szefem. Całkowicie i niezaprzeczalnie niezniszczalnym.
Idziesz przez pokój i czujesz się, jakbyś szedł po czerwonym dywanie, a w rzeczywistości praktycznie potykasz się o dywanik. Pierwszy browar sprawia, że myślisz: kurde, czuję się taki mocny. A tak naprawdę wyglądasz jak szczeniaczek, który wypił łyka piwa i teraz ma problem, żeby trafić w dziurkę od klucza. I napiszcie mi w komentarzu, jak wyglądał wasz pierwszy raz z procentami. Jestem pewny, że każdy miał takie swoje legendarne momenty. Najlepsze historie przypnę serduszkiem. Czuliśmy się, jakbyśmy weszli na całkowicie nowy poziom. Kiedy zombie Laczek zaczął nas już irytować swoim zamulaniem, Jacek rzucił: ej, chodźmy na dwór. Więc przenieśliśmy się na ogród, gdzie położyliśmy się na naprawdę pięknej i przyjemnej trawie, gdy Laczek wyciągnął z garażu takie race i wyobraźcie sobie to, trzech głąbów z piwem w ręku, w drugiej ręce odpalone rakietnice, ganiają po ogrodzie jak Harry Potter, rzucając zaklęcia. Tyle, że z różdżki Jacka flara poleciała prosto na ogródek dziadków Laczka. I nagle z domu wychodzi jego dziadek, czerwony jak burak, i zaczyna na Jacka darcie ryja. My wywaliliśmy nasze butelki do krzaków, bo szykował się niezły przypał. Dziad podszedł do płotu i woła Jacka. Cytuję.
Strzelasz do kur, gówniarzu? Czy ty jesteś normalny? Jak
Problem tylko w tym, że na tym podwórku nigdy nie było żadnych kur.
więc zastanówmy
Do dzisiaj nie wiem, co dziadek miał na myśli, może to jakieś traumy wojenne.
Kury mi straszysz. Taki sam jak mój wnuk jesteś, pierdolnięty i bez wychowania.
Po solidnym wywodzie dziadka wróciliśmy do pokoju i nagle Laczek, który wypił może z półtora trunku, staje się totalnie porobiony. Gość zrzuca koszulkę, wbiega na łóżko z butelką w ręce i zaczyna śpiewać jakieś pieśni wojenne, jakby prowadził armię na front. Ja i Jacek siedzimy, patrzymy się na siebie, ryj nam pęka ze śmiechu, a on tam odstawia koncert życia. I w tym momencie do pokoju wchodzi jego babcia, przyciągnięta hałasem. Zastaje wnusia półnagiego, stojącego na łóżku z piwem w łapie, śpiewającego o wojnie. My dusimy się już ze śmiechu, a ona tylko rzuca spojrzenie typu co ja odchowałam i wychodzi z nim na zewnątrz. Z momentem zamknięcia drzwi od pokoju usłyszeliśmy, jak Laczek dostaje chyba z laczka i tłumaczy się, że to nie piwo, tylko kwas chlebowy. Po chwili wraca do pokoju bardziej wkurzony niż dziadek. Czerwony jak pomidor, z żyłkami na czole. My oczywiście zamiast dać mu spokój, tylko dolewaliśmy oliwy do ognia. Uwierzcie, nie ma nic bardziej zabawnego jak wkurzony Laczek, a do tego naprawdę nie trzeba się starać. No i żeby było mało, Jacek znalazł w pokoju taką lampkę nocną w kształcie kuli. Stwierdził, że będzie to nasza disco bania. Powiesił ją na lampie w pokoju, zgasił światło i zaczął rozkręcać imprezę.
Problem był taki, że lampka miała znacznie krótszy kabel niż jego cierpliwość. Po trzecim obrocie zahaczył o instalację, a lampa poleciała na ziemię, robiąc taki huk, że myśleliśmy, że Laczek dostanie drugie lanie, tym razem w lampę. Ale to właśnie ten chaos wprowadził klimat imprezy. Troszkę trunku, trochę disco w wersji partyzant i zero ogarniania sytuacji. I dopiero wtedy Jacek, jakby tego było mało, zrobił prawdziwy hasiok. Wyciągnął gumkę, którą kupił sobie na 15 urodziny. Problem w tym, że guma była przeterminowana przez jego brak charyzmy. Gość zaczął się nią bawić jak balonem, podkurwiając Laczka na jeszcze wyższym liczniku. Po jakimś czasie balangi poszedłem się przejść po domu Laczka, gdy znalazłem uchylone drzwi do jakiegoś pokoju. Tam zobaczyłem najbardziej cozy room w swoim życiu, z mięciutką kanapą i bardzo klimatycznym oświetleniem. Postanowiłem chwilę zasiąść i odpocząć, gdzie w sumie usnąłem. Rano, gdy wstałem, poszedłem na poranne siku, gdzie po drodze spotkałem panią sprzątającą u Laczka, która patrzyła na mnie jak na najgorszy sort degenerata. Poszedłem szybko do kibla, a tam w muszli pływa niespłukana gumka. Do dziś nie wiem, co Jacek tam mógł z nią robić i chyba jednak wolę nie wiedzieć. I tak wyglądał mój pierwszy raz z alko. Browary z kombinerek, NPC Laczek, dziadek polujący na kury, babcia kanar, wojenny koncert i impreza disco z przeterminowaną gumą. Powiem wam jedno, dorosłość nie zaczyna się wtedy, kiedy pijesz pierwsze piwo. Dorosłość zaczyna się w momencie, gdy twoje pierwsze użycie gumki nie jest z kolegą. Dobra, i na koniec ważna sprawa. Postanowiłem w końcu być regularny, więc nowe filmy będą co drugi piątek, także możecie to sobie zapisać w kalendarzu i wpadać na premierę. Ogromne dzięki też dla wszystkich, którzy wspierają ten kanał. Serio, każdy wasz komentarz, każda łapa i sub daje mi masę radości, a dodatkowo wspierający mają dostęp do filmów trochę wcześniej niż reszta. No i jak ktoś chce pogadać, pośmiać się albo podzielić się swoimi przypałami, to zapraszam na Discorda, link macie w opisie. Także do zobaczenia za 2 tygodnie, pa pa!